Cześć, witam Was na moim kanale. Na dzisiejszym filmiku chcę Wam zaprezentować monetę okolicznościową dwa złote Igrzyska Olimpiady Atlanta. Moneta została wy-, wybita w miedzioniklu w nakładzie trzysta tysięcy sztuk. Jest to szósta moneta o nominale dwa złote po denominacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Rewers monety przedstawia dwóch zapaśników. Nie wiem, czy to widać dobrze. Awers to Rzeczpospolita Polska, dwa złote, data, znak mennicy pod nogą orła. Rant tej monety jest gładki i ząbkowany na przemian. Nie wiem, czy to widać na filmiku. O, widać. Nie wiem, czy mówiłem o średnicy. Średnica to dwadzieścia dziewięć i pół milimetra. Cena monety na dzień dzisiejszy to od stu trzydziestu do nawet stu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu złotych za stan pierwszy. Dlatego jeśli ktoś z Was posiada tą monetę, warto ją zatrzymać, bo na pewno będzie rosła na wartości. A nie wiem, jeszcze chciałem przypomnieć Wam o wadze. Waga to dziesięć przecinek osiemdziesiąt grama. Warto zwracać uwagę, jeśli, bo pojawiają się często właśnie kopie na rynku i trzeba zwracać uwagę na rant, na znak mennicy, no i na wagę. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę, zostaw suba. Na pewno będą jeszcze inne filmiki z innymi ciekawymi monetami. Pozdrawiam Was, hej!